Serdecznie bardzo Was witam. To jest druga część nagrań o uzdrowieniu stricte, czyli T i U z cyklu od A do Z, Tata uzdrawia. To będą osobiste historie. Ta druga część często właśnie jest nasycona, napełniona takimi moimi osobistymi historiami ludzi, których widziałem, że zostali uzdrowieni. <laughs> Myślę, że to będzie coś zachęcającego, coś dobrego dla Was, także zapraszam, siadajcie i słuchajcie. Nie dalej jak 15 minut temu, zanim siadłem do nagrywania, dostałem SMS-a, gdzie autor zarzucił mi, że odniósł się do tego mojego krótkiego spotkania z COVID-em, o którym Wam opowiadałem na poprzedniej części. I autor zarzucił mi, że półtorej roku temu, kiedy pandemia zaczynała się, powiedziałem, że mam przekonanie, że nie zarażę się COVID-em, ani że COVID-a roznosił nie będę. No i tutaj, że chyba nadszedł czas na zrewidowanie swoich poglądów, bo COVID-em się być może zaraziłem, bo tak wam opowiadałem, przez dobę miałem jakieś tam objawy, gorączkę i słabość i utratę węchu i smaku. I autor tutaj zarzucił mi, że muszę zmienić swoje poglądy na temat zarażalności mojej, podatności na COVID-a. Mówię o tym dlatego, że jeżeli porażka, nazwijmy to porażką, bo zachorowałem, tak? Jeżeli porażka ma wpływać na zmianę moich poglądów w temacie uzdrowienia, to już dawno, właściwie zanim bym zaczął w ogóle o uzdrowieniu myśleć, to już bym skończył. Zanim bym w ogóle o kogoś chciał się modlić, to już bym tego zaniechał. Dlaczego? Dlatego, że porażka w temacie uzdrowienia jest czymś, co przydarza mi się cały czas. Kiedy wychodzę na ulicę, kiedy gdzieś przypadkowo modlę się o kogoś, przechodząc, kilka dni temu byliśmy w cukierni z kolegami i zobaczyłem kobietę, która mocno kuleje i mówię do jednego kolegi, mówię, co, cóż, będziemy na ulicę specjalnie wychodzić, szukać ludzi, przecież tu mamy chorą kobietę, pomódlmy się o nią. Oczywiście odczekaliśmy chwilę, aż wyjdzie z cukierni, złapaliśmy ją, pozwoliła się pomodlić nam o swoją nogę, mocno miała jakiś uraz w kolanie. Nic się nie stało, jeszcze jej córka przyszła, przegoniła nas. Co to za faceci w ogóle tutaj do ciebie, mamo, podchodzą. <laughs> Nic nie została uzdrowiona. Wiecie, chyba nie przesadzę, jeżeli powiem, że niemalże każdego tygodnia doświadczam przynajmniej jednej porażki w temacie uzdrowienia. Że modlę się o kogoś, najczęściej na ulicy, gdzieś przypadkowo napotkanego, czy w pracy.
I co? I co to ma, jaki to ma mieć wpływ na moje życie? Pamiętaj, doświadczysz porażek w życiu z Bogiem, doświadczysz porażek w temacie uzdrowienia, doświadczysz porażek w temacie osobistego uzdrowienia. Ale to, o czym mówiłem i do czego nie chcę wracać już na poprzednim nagraniu. Porażka, jaką mieli uczniowie, kiedy modlili się o chłopczyka, który był nękany przez demona. Jezus zgromił ich i powiedział: nie pozwólcie na to, żeby porażka wpłynęła na wasze myślenie na temat tego, jaki jest mój tata i jak bardzo on chce uzdrawiać. Wy macie budować wiarę, wy macie budować pewność, że Bóg zawsze chce uzdrawiać. I pokazał im, Bóg zawsze chce uzdrawiać i uzdrowił tego chłopca. Pokazał im swoją teologię, pokazał im serce Boże wtedy. Proszę cię, nie pozwól na to, żeby porażka zmieniła twoją teologię. Ani żeby ludzie pokazywali na ciebie palcem i mówili, a nie mówiłem, taki byłeś twardy, popatrz na siebie, popatrz na siebie. Popatrz, jak ci poszło, popatrz, chory jesteś. Popatrz. A ja wtedy mówię, nie, nie, nie. Ja jestem wystarczająco pokorny, żeby popatrzeć na to, co mówi tata, żeby popatrzeć na niego, nie na to, co się właśnie wydarzyło, ale na niego. Do tego cię zachęcam. Słyszałem kiedyś takie zdanie po angielsku, przetłumaczę go od razu na polski. Widziałem już wystarczająco dużo, żeby nigdy tego nie porzucić. To było w temacie uzdrowienia i to jest coś, co nieraz jest moim przewodnikiem, kiedy mówię sobie, kiedy rzeczy się nie dzieją, kiedy nie widzę uzdrowienia, kiedy modlę się o kogoś. Niedawno modliliśmy się o człowieka, który miał złamaną nogę z przemieszczeniem. Na ulicy się modliliśmy o takiego pana. Fajnie się nam rozmawiało, bardzo otwarcie i mogliśmy też mu trochę powiedzieć o Bogu. Pomodliliśmy się o niego. Ta noga była naprawdę zdeformowana, wiecie, nic się nie wydarzyło w tamtym czasie zupełnie. Nie spotkałem go później, nie wiem, co było później, ale nic się nie wydarzyło zupełnie. I naprawdę tak odchodziliśmy, mówiliśmy, ja mówię do takiego kolegi, mówię, kurczę, czemu chciałbym, bardzo bym chciał, żeby ten człowiek doświadczył teraz realnego Boga, żeby to miało wpływ realny na jego życie. Ale właśnie w takich momentach mówię sobie, widziałem już wystarczająco dużo w temacie uzdrowienia, żeby nigdy nie zmienić tematu, żeby nigdy nie zmienić zdania, żeby nigdy nie zmienić kierunku, żeby nigdy tego nie zostawić. Dlatego, że Boża łaska pozwoliła mi już widzieć na tyle cudów, na tyle poruszeń się Jego, że wiem, że to jest prawdziwe, że wiem, że to działa. Nie wiem wszystkiego, nie rozumiem, dlaczego ta i ta osoba nie została uzdrowiona. Wiem, że sprawa leży po mojej stronie, nie po Bożej.
Ale ponieważ nie rozumiem, nie pozwolę, żeby to, czego nie rozumiem, wpłynęło na to, co wiem, rozumiem i co widziałem. Nie pozwól nigdy na to, żeby to, czego nie rozumiesz w swoim życiu. Mówię teraz w temacie uzdrowienia, ale nie tylko w temacie uzdrowienia. Żeby to, czego nie rozumiesz, czego Bóg nie zrobił, a ty wyobrażałeś sobie, że zrobi. Nie pozwól na to, żeby to, czego nie rozumiesz, wpłynęło na to, co wiesz o Bogu, co rozumiesz, co widziałeś, co doświadczyłeś, co jest prawdziwe w twoim życiu. Dlatego, że to, czego nie rozumiesz, ma potencjał wprowadzenia wątpliwości, zamieszania i zniszczenia objawienia, które Bóg wybudował w twoim życiu. Jeżeli dasz, jeżeli pozwolisz temu działać, to ten potencjał wprowadzenia wątpliwości i zniszczenia wiary jest w tym. Dlatego nie patrz na to, czego nie rozumiesz, ale trzymaj się tego, co On ci objawił, co ci pokazał. Trzymaj się tego, bo widziałeś, wierzę, widziałeś albo będziesz widział wystarczająco dużo, żeby nigdy nie zmienić kierunku, nigdy nie zmienić tematu i cały czas iść w kierunku tego, co masz w sercu. Nawet jeżeli po drodze przydarzą się porażki, a się przydarzą. Więc to, dobrze, dzisiaj tyle o porażkach. Teraz <laughs> będę mówił o tym, co widziałem, co widziałem w swoim otoczeniu, pod swoimi rękami. Opowiem kilka historii. Najpierw jedną historię z pracy przychodzi mi do głowy, taka piękna historia. Kiedyś prowadziłem budowę we Wrocławiu i tam pracowała dla mnie taka jedna dziewczyna. I pamiętam, przyszedłem do biura, ona weszła tak ze mną porozmawiać, nie mieliśmy wtedy akurat jakichś spraw do załatwienia, po prostu chcieliśmy pogawędzić chwilkę. I tak weszła, taka była cała połamana, weszła tak kulejąc i tak się, widać było, że jest w bólu. Ja mówię, co się dzieje? Ona mówi, wiesz, kilka dni temu, 3-4 dni temu potrącił mnie samochód na przejściu i uciekł. Byłam na pogotowiu, ale tam mówią rzeczywiście, że coś zostało uszkodzone, ale nie na tyle, żeby nie mogła chodzić, więc chodzi. Ale chodzi w bólu, cały czas na lekarstwach, mówi, nie śpi w ogóle w nocy. I ja zebrałem się na odwagę, mówię, wiesz co, ja pomodlę się o ciebie. Pomodliłem się o nią wtedy tam w tym biurze. I nic się nie wydarzyło, gdzie ona podziękowała, była taka wzruszona, zaskoczona. I za kilka dni, dosłownie za kilka dni, napisała do mnie na Messengerze, że została całkowicie uzdrowiona. Że cały ból odszedł, że śpi w nocy, że totalnie ją zaskoczyłem i że jest absolutnie wdzięczna Bogu za to, co on zrobił. Po prostu napisałem jej, to jest Jezus, to jest Jezus, On chce ciebie zbawić, On chce ciebie pociągnąć i to On zrobił po prostu dlatego, że cię kocha. Druga taka bardzo, bardzo ciekawa historia.
Jedna z takich ciekawszych historii, która była też taka połączona z takim proroczym głosem, który mój przyjaciel, z którym się wtedy modliłem, usłyszał. Byliśmy na takim spotkaniu, modliliśmy się o chorych. To było tutaj niedaleko, koło Skoczowa. I podszedł do nas taki człowiek, on nie był chory, ale on mówi: chcę chłopaki, żebyście mnie pobłogosławili, żebyście się o mnie pomodlili, żebym był taki odświeżony do bliskości z Bogiem, żebym mógł być bardziej taki gorliwy. My pomodliliśmy się o niego, on upadł pod Bożą mocą, był taki bardzo dotknięty, płakał. I on wyszedł z tego spotkania. Myśmy się modlili dalej o innych ludzi. I w międzyczasie mój kolega, z którym się modliliśmy, dostał słowo wiedzy. I powiedział: wierzę, że jest tutaj ktoś, kto miał wypadek samochodowy i w tym wypadku został zniszczony jego bark, nie może ruszać, jest połamany, zdeformowany. I cisza była. I on kilka razy wypowiadał te słowa co ileś minut, bo taką wielką miał pewność, że ktoś taki tutaj jest i potrzebuje uzdrowienia, ale nikt się nie zgłaszał, nikt nie wychodził. Wiecie, i po pół godziny wrócił ten chłopak, o którego się modliliśmy na początku, który był taki dotknięty, odświeżony Duchem Świętym. I usiadł na sali, był z jakąś dziewczyną. I po jakimś czasie on do nas podszedł z tą dziewczyną i mówi: słuchaj, ci chłopaki pomodlą się o ciebie. A ona taka była zdezorientowana, mówi: okej, ale o co, ale czemu, nie? A mówimy do niej, a no, czego potrzebujesz? Ona mówi: wiesz, ja nie wiem, czego ja potrzebuję, ja jestem tutaj w tej, to było w restauracji, ja jestem tutaj kelnerką, na dole akurat pracuję i ten chłopak podszedł do mnie, zaczął mi opowiadać, że tam na górze jest jakaś niesamowita modlitwa i że ci ludzie pomodlą się o ciebie i Bóg coś dla ciebie zrobi. Wow, a czyli tu jesteś tak przypadkowo? Ona mówi: tak, ja jestem tu przypadkowo. Mówimy, no ale co możemy dla ciebie zrobić? Ona mówi: wiecie, ja miałam wypadek kilka dni temu i samochodowy i mój bark został całkowicie zdeformowany. Nie mogę ruszać. Popatrzyliśmy się na siebie i wiedzieliśmy, że to jest ta osoba, o której Bóg powiedział mojemu przyjacielowi, z którym się modliłem. Gdzie położyliśmy na nią ręce z tyłu, tak stanęliśmy, ja położyłem na jeden, on na drugi. Wiecie, i czuliśmy, jak pod rękami naszymi Bóg sam ustawia kości tutaj, w jej kręgosłupie, w jej barku, w jej łopatce. Czuliśmy przesuwające się kości. Kiedy skończyliśmy modlitwę, ona tylko płakała i podnosiła rękę. Widziałem już wystarczająco dużo, żeby nigdy nie zmienić tematu. Odnośnie podnoszenia ręki przychodzi mi chyba jedna z najbardziej niesamowitych historii, jaką kiedykolwiek widziałem. Mógłbym opowiadać cały czas i za każdym razem chce mi się płakać. To było na takim dużym spotkaniu.
chrześcijańskim. Ja bezpośrednio nie modliłem się o tą osobę, ale stałem 2 metry dalej. Widziałem to, słyszałem ten krzyk tych podekscytowanych ludzi, którzy to widzieli. Przyszedł tata na to spotkanie z 7-letnią, 6-7-letnią dziewczynką, która urodziła się z wrodzoną wadą braku mięśnia czy ścięgna, nie znam się na tym, chyba mięśnia odpowiedzialnego za podnoszenie ręki w ten sposób. Ona była w stanie tylko tak ruszać ręką, a ta część ręki tutaj od ramienia do łokcia była nieruchoma, wisiała jak taki kikut. Ona tylko tak ruszała ręką. Nie potrafiła nigdy podnieść ręki w ten sposób. Ten tata przyniósł ją na rękach, tą 6-7-letnią dziewczynkę. I osoby, z którymi się modliłem, ja akurat mówię, nie kładłem bezpośrednio rąk na tą dziewczynę, tą dziewczynkę. Oni położyli ręce i w czasie tej modlitwy ta dziewczynka nagle podniosła obie ręce i objęła swojego tatę i zaczęła płakać. Wiecie, pamiętam ten aplauz, ten krzyk w tym miejscu, ten płacz, te łzy radości. Bo wszyscy zdaliśmy sobie sprawę, że Bóg dokonał cudu stwórczego, że Bóg stworzył mięsień w ciele tej dziewczyny. Ona się urodziła bez tego mięśnia i nagle podniosła rękę i objęła swojego tatę. Widziałem już wystarczająco dużo, żeby nigdy tego nie zostawić, żeby nigdy nie zmienić tematu, żeby nigdy nie powiedzieć: ta i ta porażka to za dużo dla mnie, nie chcę już tego robić. Nie chcę więcej widzieć, nie chcę więcej dawać ludziom nadziei, że zostaną uzdrowieni, a nie zostaną. Wiecie, ja zawsze chcę dawać ludziom nadzieję. Wiem, że to nie jest łatwe. Wiem, że nie jest łatwe to, kiedy idziesz i modlisz się o kogoś, kto ma nowotwór i mówisz mu: Bóg chce cię uzdrowić, a tydzień później ten ktoś umiera. Wiem, że to nie jest łatwe dla rodziny. Wiem, że to nie jest łatwe dla mnie. Dużo bardziej dla tamtych osób, które mają nadzieję, że Bóg przyjdzie, bo ja im coś powiedziałem, że Bóg ich uzdrowi. To nie jest łatwe. Nie lubię tego, nie cierpię tego. Sprawia mi to ból. Ale nie może to wpłynąć na to, że przestaniemy robić to, co wiemy, że jest w Bożym sercu. Kiedyś byłem z moją żoną na takim spotkaniu chrześcijańskim. Przyszła do mojej żony, do Moniki, kobieta, która miała chroniczne jakieś puchnięcie palców. I palce były tak spuchnięte w rękach, napuchnięte wodą, że nie była w stanie ich zgiąć tylko gdzieś dotąd, nie była w stanie zamknąć pięści, bo jej skóra była tak wypchana jakimiś płynami ustrojowymi, nie wiem.
Pamiętam, było takie Boże poruszenie w tym miejscu, takie namaszczenie. Pamiętam, moja żona chwyciła ją za dwie ręce, tak. Za nadgarstki, nadgarstki też były całe spuchnięte. Wiecie, i to zajęło dosłownie 5 sekund. Normalnie jakby ktoś wziął jakąś wielką strzykawkę i całą tą wodę, cały ten płyn w jednym momencie wyssał. I ona zaczęła zginać rękami, palcami, o tak, zaczęła płakać, trząść się. To było coś niesamowitego, to było kilka lat temu. Pamiętam innym razem <laughs> szliśmy ulicą z moim przyjacielem, byliśmy przed apteką i z apteki wyszedł człowiek. I miał całą siatkę, taką siateczkę, wiecie, apteczną, taką wielkości 15 cm, była wypchana lekami. Podeszliśmy, mówimy, wow, co pan tam niesie z tej apteki? On mówi, a, taki otwarty człowiek, pierwszy raz go w życiu widzieliśmy na oczy. Mówi, a, chłopaki, dajcie spokój. Byłem górnikiem przez 25 lat i padły mi kolana totalnie. Mam tak suche stawy kolanowe, nie mam tych płynów smarujących w kolanach. Po prostu jestem całkowicie unieruchomiony i biorę takie zastrzyki, muszę codziennie brać zastrzyk, żeby w ogóle móc, żeby to kolano mogło się zginać, bo inaczej jestem w potężnym bólu, bo kości trą o siebie w torebce stawowej. On mówi, teraz czuje pan ból? Tak. On mówi, teraz muszę wziąć zastrzyk, czuję teraz ogromny ból. Powiedzieliśmy mu, to wiemy, wie pan co, my pomodlimy się o Pana, jeżeli Pan pozwoli. Dobrze. I na tej ulicy, przed tą apteką, z tą siatką leków, położyliśmy ręce na tego człowieka. Pomodliliśmy się. I on zaczął robić przysiady przed nami, tam na ulicy. I pamiętam ten jego wzrok, kiedy on podniósł tą siatkę. Popatrzył na nią, mówi, chłopaki, co ja mam z tym zrobić? Czy ja mam to wyrzucić? Powiedzieliśmy, nie wiem, niech pan to weźmie do domu, ale niech pan dziękuje Jezusowi za to, co On właśnie zrobił w pana życiu. Jest pan zdrowy. Niezwykłe spotkanie, żeby mówić o Jezusie, modliliśmy się o Niego. Nie pamiętam teraz dokładnie, jak to się skończyło. Wiem, że on nie nawrócił się, nie przyjął w tamtym momencie Jezusa, nie oddał mu swojego życia, ale odchodził dosłownie podskakując, bo wiedział, że Bóg absolutnie go dotknął. Teraz może trochę zacznę od końca. Pierwsze takie znaczące uzdrowienie, które widziałem pod swoimi rękami, właśnie mi się przypomina. To był rok 2013, maj. Moja mama, moja rodzona mama bardzo cierpiała z powodu kamieni nerkowych. Miała zdiagnozowane kamienie nerkowe przez USG, nawracające bóle. Bóle wracały do niej średnio co tydzień, co 3 dni. Jeżeli ktoś z Was miał kiedyś kamicę nerkową, to wie, o czym mówię, to jest ból. Ja też Wam kiedyś opowiadałem moje świadectwo uzdrowienia z kamieni nerkowych. To było przed 3 laty, zostałem całkowicie uzdrowiony. Natomiast to było parę lat wcześniej, bo to był rok 2013. Moja mama praktycznie co 3 dni, co tydzień dostawała takich bóli, że chodziła po ścianach. Kiedy to się działo poza domem, mogła się nie położyć na chodniku, nie wiedziała, co zrobić.
I pamiętam, modliłem się o nią. Nie wiedziałem, jak to zrobić, nie wiedziałem, nie znałem technik wszystkich, o których wam tam mówiłem. Techniki oczywiście nie mają znaczenia. Mówię z przymrużeniem oka o technikach. Położyłem na nią ręce, pamiętam, modliliśmy się. Pamiętam, że była taka atmosfera poruszenia. Pamiętam, że ona płakała, ja płakałem. Było mi jej żal, było mi przykro. To było 8,5 roku temu. Tydzień potem miała lekki nawrót tego bólu. I pamiętam, opowiadała mi to, powiedziała: diable, ja już jestem uzdrowiona i ten ból niech się całkowicie wynosi, nigdy nie wraca. Bo ja przyjęłam uzdrowienie kilka dni temu. To był maj 2013 rok. Nigdy później nie miała ani jednego ataku bólu. Nigdy później. Minęło 8,5 roku od tego czasu. Została całkowicie uzdrowiona. Nie wiem, co Bóg zrobił w jej brzuchu, ale została całkowicie uzdrowiona. A powiem wam, co ciekawe, nie wiem, czemu tak jest, ale chcę być z wami całkowicie szczery. Kilka miesięcy później, chyba gdzieś przy okazji, była na USG jamy brzusznej i w jej brzuchu były kamienie. W jej nerkach były kamienie. I ona powiedziała, kiedy to oglądała, powiedziała: nie wiem, czy one tam są, czy nie są, nie interesuje mnie to, ale ja wiem, że jestem uzdrowiona. I od tego USG wtedy minęło 8 lat. Nie miała ani jednego ataku. Tak Bóg się porusza. Tak Bóg się porusza. Ostatnia historia, bo mój czas się kończy. Bardzo ciekawa. Mojej rodzonej siostry. To było rok temu. W czasie gry w siatkówkę złamała śródstopie, popękały jej kości śródstopia. Poszła do lekarza, miała rentgena zrobionego. Lekarz powiedział, że potrzebuje być 4 czy 5 tygodni, nie pamiętam dokładnie, w ortezie. Kupiła ortezę. I pamiętam, w tamtym czasie rozmawialiśmy i jakoś coś jej opowiedziałem, jakąś historię, nie pamiętam o czym, ona wam to lepiej opowiedziała. Ale ona opowiadała w ten sposób, że jakby wiedziała, że to jest coś dla niej. Wiedziała, że Bóg pociąga ją do tego, że ma całkowicie przyjąć uzdrowienie. I Duch Święty powiedział do niej: siądź przede mną i myśl o moim dokończonym dziele uzdrowienia, którego dokonałem na krzyżu. I kiedy będziesz o tym myśleć, zobaczysz, co się wydarzy. Wiecie, ona, i Duch Święty jeszcze powiedział jej: nie noś tej ortezy, zdejmij tę ortezę. Ona nie jest dla ciebie. Ona zdjęła tę ortezę, zaczęła myśleć o tym, spotkała się z Bogiem. Bóg ją nawiedził wtedy gdzieś tam w tej sypialni.
I tego samego dnia, mimo że lekarz jej powiedział, że nie wolno stawać na tej nodze, ona zaczęła chodzić po domu. Jeszcze ją bolało. To była głupota, to była nieodpowiedzialność. Ale to było posłuszeństwo, radykalne posłuszeństwo głosowi Ducha Świętego. On powiedział jej, odłóż tą ortezę i żyj normalnie, ja cię uzdrawiam. Kiedy będziesz myśleć o tym, co ja zrobiłem na krzyżu, ja cię uzdrowię. Ona to zrobiła, zaczęła chodzić. Po tygodniu była u lekarza. Lekarz stwierdził, że jej kości są całkowicie zrośnięte, a po 2 tygodniach grała w siatkówkę. Miała być 4 tygodnie w gipsie, a później miała być rehabilitacja. Została całkowicie uzdrowiona po 2 tygodniach od złamania kości śródstopia. Grała w siatkówkę. Taki jest nasz Bóg, taki jest nasz Jezus. Słuchajcie, mógłbym opowiadać wam chyba przez najbliższe 10 godzin o tym, jaki jest Bóg. Mógłbym wam też opowiadać o tym, o rzeczach, których nie widziałem, o porażkach. Mógłbym wam opowiadać kolejne pewnie 10 godzin o porażkach w modlitwie. Wiecie, ale chodzi o jedno, o to, co powiedziałem na samym początku. Chodzi o to, żebyś zobaczył tatę, którego serce jest ku uzdrowieniu. Zawsze, zawsze, zawsze możesz do niego przyjść. Nieważne, czy w swojej sprawie, czy w sprawie czyjejś. Możesz do niego przyjść i możesz być pewny tego, że On jest po twojej stronie, że On umarł za to, żebyś był zdrowy, żebyś chodził w zdrowiu. Ja wam powiem osobiście, ja nie choruję właściwie w ogóle. Właściwie w ogóle nie zdarzały mi się choroby. Miałem ostatnio, mówię, to spotkanie, być może z COVID-em czy z jakąś grypą, ale ja dzięki temu, w co wierzę, jak myślę, to po prostu ja chodzę w zdrowiu. Chodzę w zdrowiu, jeżeli coś mi się przydarzy, bardzo szybko odchodzi. Opowiadałem wam moje historie o alergii, opowiadałem wam moje historie o nowotworze i wierzę, że każdą z rzeczy, która przychodzi na mnie, która będzie chciała przyjść do ciebie, będzie musiała odejść, będzie musiała być rzucona pod stopy Jezusa, dlatego, że On zapłacił za to. Tylko co? Tylko wierz w to, weź to, zrozum to, że On zapłacił za ciebie i Tata w niebie jest całkowicie zdeterminowany i całkowicie przekonany, nie musisz go przekonywać do tego, żebyś ty chodził w zdrowiu i żeby ludzie, na których kładziesz ręce, żeby chodzili w zdrowiu. Tego, że On chce objawiać swoją miłość, tego, że On chce, by to, co zrobił Jego Syn na krzyżu, było w 100% wykorzystane, by cała łaska mogła się wylać na nas ludzi. Pomodlę się na koniec i będę kończył to nagranie. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Duchu Święty, modlę się, żeby te słowa, które były mówione, żeby trafiały do serc ludzi, żeby zachęcały, żeby podnosiły, żeby sprawiały, że będą szukali Twojego uzdrowienia na co dzień w swoim życiu, ale też w życiu ludzi, których będą spotykali. Amen. Dzięki. Do zobaczenia. Zapraszam Was na literkę W. Zbliżamy się wielkimi krokami do końca serii. Do zobaczenia. Cześć.